Cześć. To będzie wiadomość dla kogoś, kto powoli zaczyna kończyć dosyć trudny i niepewny etap w swoim życiu. I pojawiło się jakieś światełko w tunelu. Może coś się odblokowało. Kiedy to mówię, z talii wypada mi karta głupca, czyli nowy początek, leap of faith. Także głupiec wyrusza w podróż po być może miesiącach stagnacji, niepewności, lęku o przyszłość, braku stabilizacji. Pojawia się jakieś światło na horyzoncie i możemy zarzucić tobą na plecy i z nową nadzieją iść w kierunku słońca. Co nas czeka na tej drodze? Cesarzowa. A nie, przepraszam, to jest dziewiątka pentakli. Dziewiątka pentakli. Bogactwo, stabilizacja, bezpieczeństwo. Zauważcie, że ona tutaj ma te trzy pentakle, za które sobie może kupić ładne ciuszki. Ale w zanadrzu zawsze ma te 6, które sobie trzyma na czarną godzinę. Czyli cesarzowa, bardzo podobne karty. Dziewiątka pentakli mówi o tym, że rozpoczynamy etap bogactwa, spokoju, radości, może odrobiny luksusu. Może nareszcie będziemy mogli sobie pozwolić, słuchajcie, na odrobinę luksusu. Może jakieś spa, może jakieś paznokietki, może jakiś fryzjer. Ja bardzo chętnie osobiście. No słuchajcie, zaczyna się naprawdę pięknie. Czyli głupiec rusza w podróż, skacze ze skały, nie patrząc pod nogi. Towarzyszy mu mały, wesoły, biały piesek. A na tej trasie czekają na niego miliony monet. Monety oczywiście nie muszą oznaczać pieniędzy.
Na spodzie talii mamy dziewiątkę kielichów, która mówi o niezależności, samowystarczalności, autonomii, poleganiu na sobie. So far, so good. Może nie będzie tak najgorzej. Co dalej? Zobaczmy, co na nas czeka w najbliższym czasie. Jeśli to czytanie Cię znalazło, to znaczy, że jest tutaj jakaś wiadomość dla Ciebie. Może właśnie potrzebujesz trochę nadziei, trochę zapewnienia, że idziesz w dobrym kierunku, że ten skok, który teraz wykonujesz, mimo że wydaje się przerażający i niepewny, to jednak zaprowadzi Cię tam, gdzie będziesz mógł zacząć spełniać swoje marzenia i naprawdę zacząć czerpać radość z tego życia. As mieczy. <clears throat> As mieczy mówi o prawdzie, o klarowności, o widzeniu rzeczy takimi, jakie są. Mówi też o komunikacji. Być może są to cechy, którymi będziesz musiała się wykazać na tej nowej drodze. Być może będziesz musiała być stanowcza, asertywna, szczera, uczciwa, odważna, racjonalna. Racjonalny. Ja oczywiście tutaj mówię do panów, do pań, do wszystkich, do piesków, do kotków. Ktokolwiek mnie tutaj nie ogląda. Może też mówić o tym, że to jest twoja mocna strona. Takie cutting through the bullshit, z tym mi się ta karta kojarzy, czyli przebijanie się przez jakąś obłudę. Może też ostrzegać nas przed tym, żeby jednak... Okej, może ten pierwszy krok wymaga od nas tej energii głupca, odrobiny szaleństwa i naiwności, ale żeby faktycznie, żebyśmy mogli pozostawać w tej energii stabilizacji, korzystania z dobrodziejstw życia, pławienia się w luksusie, to będziemy musieli trochę mieć kontakt z rzeczywistością, nie odklejać się. Nie odklejać się, patrzeć na fakty, trzymać się prawdy, zachować jakąś taką zgodę, działać w zgodzie ze sobą, ze swoją prawdą i być wyczulonym na wszelkie przejawy może manipulacji, mydlenia oczu. Mieć oczy szeroko otwarte, umysł. Jaki umysł? No właśnie. <laughs> Czysty. Czysty umysł. Jasność myślenia. Co jeszcze powinniśmy tutaj wiedzieć? Co jeszcze powinny wiedzieć osoby, które znalazły tą wiadomość? Co powinny wziąć pod uwagę, czego się mogą spodziewać w nadchodzących dniach? Słuchajcie, rzeczy będą się teraz działy szybko. Ta kartka to kartka. Ta karta to jest ósemka buław. To są buławy po polsku. Buław. Ósemka buław. Może też mówić o komunikacji, szybkiej komunikacji, gęstej komunikacji, dużej ilości komunikacji. Myślę, że jako że wypada zaraz po <clears throat> asie mieczy, to może dotyczyć właśnie klarowności w komunikacji, umiejętności komunikacji, umiejętności wyrażania swojego zdania, szybkiego reagowania. No być może tego będzie od nas wymagał październik, czy najbliższy czas po prostu. Czyli rzeczy będą się działy szybko, będzie dużo komunikacji i w związku z tym będziemy musieli zachować trzeźwość umysłu, jasność umysłu, klarowną komunikację. Dobra. I mamy też szóstkę pentakli, która mówi o balansie, o równowadze pomiędzy braniem a dawaniem. Czyli podkreśla to, że dostaniemy z powrotem tyle, ile włożymy. Że nic...
Patrząc na te wszystkie karty, które tutaj mi wypadły dzisiaj, to jasne, nasz skok w nowe, piękne życie i wyskok z gówna, z bagna, z kłopotów może nas doprowadzić do spełnienia naszych marzeń i tego spokoju, do tego spokoju, tego bezpieczeństwa, o którym myślę wszyscy już bardzo marzymy, ale nie obędzie się bez pracy, nie obędzie się bez włożenia czegoś od siebie. Myślę, że to, co mówię, jest dosyć oczywiste. Czyli też nie zapomnijmy się w tej energii, nie zapominajmy, że też kiedyś byliśmy w trudnej sytuacji, jak już będziemy w tej dobrej sytuacji, wiecie, zapomniał, jak to było. Zapomniał wół, jak cielęciem był, nie? Jakby siedzimy sobie w tych tarapatach, w tej trudnej sytuacji, w tych długach, w tym braku pracy, w tym L4 psychiatrycznym. I wtedy mamy dużo, dużo empatii, zrozumienia, chęć pomocy. Jesteśmy w stanie zrozumieć, że ktoś może się zachowywać w dany sposób, bo ma trudno. I rezonujemy z tym. Natomiast kiedy już będziemy w tej energii, możemy łatwo zapomnieć o tym, że my też kiedyś potrzebowaliśmy pomocy i też kiedyś ktoś nas wspierał, mimo że nie miał w tym żadnego interesu. Więc ważne jest to, żebyśmy pamiętali, żeby oddać z powrotem to całe dobro i wsparcie, które dostaliśmy, żeby się nie zapominać w tym naszym nadchodzącym bogactwie i luksusie. Nie ulegać iluzjom, pamiętać, żeby zawsze sobie zachować te 6 pentakli na czarną godzinę, bo różnie bywa, nawet jak się wydaje, że wylecieliśmy w przestworza marzeń na Pegazie i wszystko już będzie dobrze i odlatujemy w kierunku zachodzącego słońca. Siedzimy w Meksyku, fale oceanu rozbijają się o brzeg, egzotyczne ptaki śpiewają nam naszą ulubioną piosenkę.
No i właśnie. Nie tylko świat materialny jest tutaj istotny. Wypadła nam karta, nie pamiętam, jak ona się nazywa po polsku, The High Priestess. Wielka... Ta karta mówi o intuicji, o połączeniu z wyższą świadomością, o duchowości, o zgłębianiu natury tej rzeczywistości, o zgłębianiu tego, co niewidzialne, no o tym wymiarze metafizycznym, o kontakcie z tym wymiarem metafizycznym. No myślę, że tutaj jest istotna intuicja, zaufanie do własnej intuicji, ale też w kontekście tego, co mówiłam wcześniej, niezapominanie o tym, że jesteśmy nadal częścią czegoś większego od nas, czyli generalnie, żeby się za bardzo nie zapomnieć w tym, żeby pamiętać, skąd przyszliśmy, co jest dla nas ważne, jaki mamy system wartości, żeby starać się osiągać nie tylko cele materialne, ale też dalej osiągać swoje cele duchowe i pamiętać o tym, że no właśnie, o tym rozwoju duchowym pamiętać, o medytacji, o tym, żeby się czasem zatrzymać, spojrzeć na siebie, być w stanie trzymać się swojej wyznaczonej drogi, nie? Wiemy, co władza i pieniądze robią z ludźmi, nie? Generalnie. Także fajnie to mieć, ale okej, ostatnia wiadomość. Wypadły mi dwie karty. Jako że wypadły razem, to myślę, że możemy je zinterpretować tak, że właśnie tak, ósemka kielichów mówi o zostawianiu czegoś za sobą. Tak jak powiedziałam na początku, zostawiamy za sobą bagno. Problemy różne związane ze stabilizacją, nie będę się powtarzać. Wiemy, co zostawiamy. Zostawiamy coś, co już od dłuższego czasu chcieliśmy zostawić.
Zostawiamy, słuchajcie, to, co się dzieje na tej drugiej karcie przede wszystkim, czyli to jest siódemka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, zawsze <laughs> siódemka pentakli. Na siódemce pentakli gościu tutaj coś próbuje wyhodować, ale nie idzie. Jakby ciągle czeka na zbiory i te zbiory nie nadchodzą. Generalnie włożył dużo pracy i nic z tego nic z tego nie wychodzi. No jest sfrustrowany, bezsilny, rozczarowany. I ta karta, myślę, symbolizuje ten etap, który zostawiamy za sobą. Słuchajcie, nadchodzi czas, kiedy zaczniemy widzieć owoce naszej pracy. Kiedy cała ta robota, którą przez ostatnie, nie wiem, parę miesięcy, rok, lata wkładaliśmy w siebie i w nasze otoczenie i nie widzieliśmy rezultatów, zaczniemy to wszystko widzieć. Czyli zostawiamy za sobą ten okres frustracji, wskakujemy w, jak jest abundance po polsku? Bo to nie jest bogactwo, abundance. Wskakujemy w... Dobra, użyjmy słowa bogactwo, bo już naprawdę za długo gadam. Wskakujemy w bogactwo, zostawiamy za sobą biedactwo i pamiętamy o tym, że to, co dajemy, to dostajemy z powrotem. Pamiętamy o ludziach, którzy jeszcze nie wskoczyli na ten lepszy etap i zachowujemy trzeźwość umysłu, jasność komunikacji. Jesteśmy przygotowani na szybką akcję. Będziemy musieli podejmować szybko decyzje. Już nie będzie tak powolutku. Stagnacja też ma swoje plusy. A etap spełniania marzeń ma też swoje minusy, nie? I pamiętamy, żeby wszystko starać się robić z miejsca wyższej świadomości. Nie zagubić się w tym. Nie zgubić siebie i tego wszystkiego, czego się nauczyliśmy w tym trudnym czasie, kiedy już będziemy się rozkoszować owocami naszej pracy. To było wszystko ode mnie. Życzę Wam wspaniałego dnia.